Halo.
Halo, dzień dobry. Czy mogę panu zająć chwilę?
Bardzo proszę.
Dziękuję. Zadzwoniłem do pana Krzysztofa.
Widzicie, dzwonicie, milczycie, bo nie wiecie, co przed świętami powiedzieć. Ja nie mam świąt i nie będę miał. Mnie święta będą tam i tam. Mam pytania do was, kochani. Dlaczego wy tak robicie? Dokuczacie, nie dajecie spać, odpocząć mnie. Wy zawsze strzelacie petardami, rzucacie, jajkami, czym popadło, kamieniami, śnieżkami, bo nie macie co robić w domu, zamiast pomóc dla mamy, taty, brata, siostry, babcia, babci, dziadka, prababci, pradziadka. Dlaczego ja muszę wzywać policję? Dlaczego? O, Konon, Knur, publiczna, publiczna, ha, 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 brawo! Przychodzi ten dzień, ten dzień przychodzi Pana Jezusa, narodziny, że w Betlejemce ubogiej, cichej, lichej narodzi się.